Nawet nie wiedzieli o jego istnieniu. Trzeba uważać, już mi noga ujechała. Ostre. Było tutaj chłodno, bo to jednak przyjechałem w góry. Dzień dobry. Dzisiaj niestety jestem już sam. Sonia musiała wrócić do Polski, bo musiała wracać do pracy. Zobaczyliśmy tutaj te najbardziej znane i oczywiste miejsca. Ja teraz sam będę eksplorował te mniej znane punkty na mapie Lomboku i jak Sonia przyjedzie następnym razem, to będziemy wiedzieć, gdzie pojechać, żeby zobaczyć coś ciekawego. Dzisiaj na tapetę biorę wodospad Semporonan. Znajduje się on w południowo-wschodniej części wzgórz wulkanu Rinjani. Także zaraz wsiadam na motorek, mam do przejechania gdzieś 1,5 godziny i mam nadzieję, że znajdę to miejsce. Jestem już na miejscu, na parkingu przy wodospadzie Semporonan. Właściciele mojego hoteliku nawet nie wiedzieli o jego istnieniu, więc dobrze, że go znalazłem. Jechałem 1,5 godziny i już Wam pokazuję, gdzie zaparkowałem i gdzie będę szedł. Więc taką drogą dojechałem tutaj na parking przy wodospadzie. Tutaj jest pan, który sprzedaje bilety. Bilet kosztował 50 tysięcy, czyli około 14 zł. Tutaj jest zaparkowany mój motorek, a tu jest wejście. Roślinność jest mega zielona, a ja wchodzę takimi prowizorycznymi schodkami w jakiś taki kanion. Zupełnie nie ma tutaj nikogo, jestem zupełnie sam. Ścieżka, którą idę, jest dość wąska i widać, nie jest to turystyczne miejsce. No ale bilety sprzedają. Tutaj jest pierwsze oznaczenie szlaku i jest to szlak na wodospad. Sprawdziłem swoją wysokość, jestem na wysokości 560 metrów nad poziomem morza, więc troszkę wyjechałem ponad ocean. <laughs> Idę, dalej jestem sam. Teraz doszedłem do takiej bramki, napisany jest wodospad Semporonan. Ale wygląda to, jakby to wszystko było tutaj utrzymywane przez lokalną społeczność. I coraz bliżej słyszę spadającą wodę, więc chyba jestem coraz bliżej. Popatrzcie się, tutaj są takie kwiaty. Tam jest jakieś takie gazebo, żeby odpocząć. Piękne miejsce. Przeszedłem dosłownie 200 metrów i jestem tutaj na granicy takiego wzgórza. I tam wydaje mi się, że jest góra tego wodospadu. Ciekawe, jak to będzie wyglądało z bliska. Tutaj jest taka tabliczka, która pokazuje drogę pod sam wodospad, a w prawo jest punkt fotograficzny. Takie jest tutaj przygotowane fajne miejsce dla odwiedzających. Jest zadaszone, są miejsca, żeby usiąść. Pięknie to wygląda.
Już stąd widać, jaki ten wodospad jest ogromny, ale tam można zejść troszkę niżej i właśnie tam będę szedł. Ale fajnie to wygląda. Pomimo tego, że jest pora sucha, więc nie ma opadów deszczu, wodospad jest naprawdę pełen wody. Super. Wodospad stąd wygląda naprawdę imponująco. Idę tam niżej zobaczyć, czy będą lepsze ujęcia z dołu. Tak się prezentuje wodospad z tarasu widokowego. Niesamowicie. No i wodospad w całej okazałości widoczny z punktu widokowego. Patrzcie, jak to wygląda. Z punktu widokowego wodospad pooglądałem. Wyglądał super. Teraz idę zobaczyć, czy da się tam wejść na poziom wody dolnej, żeby sobie zamoczyć nogi. A pobyt tutaj przypłaciłem tym, że pogryzły mnie jakieś komarzyska albo mrówki, bo nogi mnie tak pieką, że normalnie zaraz nie dam rady, muszę sobie je włożyć do wody. Póki co ścieżka prowadzi mnie w taką mega gęstwinę, także wchodzę w busz. Oj, kolejne schodki. Tam będę szedł na dół. Tu już jest wilgotność iście tropikalna, dlatego te wszystkie kamyczki i ta glina są bardzo śliskie, trzeba uważać. Już mi noga ujechała. Doszedłem do najniższego miejsca i patrzcie, jak tutaj jest pęd wody, jak to wygląda z bliska. Do wody raczej nie wchodzę, ale super tutaj jest. Normalnie pada deszcz. <laughs> A za mną wodospad. Mega. Ale patrzcie też, ile tutaj jest śmieci. Ja nie wiem, czemu ci lokalni ludzie muszą zawsze zostawić po sobie taki bałagan. No i nawet nie wchodząc do wody, jestem cały mokry. Także nóżki troszkę odpoczęły od tych ugryzień. Teraz zaczynam wspinać się z powrotem na górę. Wróciłem jeszcze na punkt widokowy, bo tutaj są tacy lokalni chłopcy.
Zrobiłem sobie z nimi zdjęcie i żegnam się z wodospadem i zaczynam wracać do motora. Jak wyszło słońce, przy tej wilgotności, która tu jest, to po prostu w 3 sekundy jestem cały mokrusi. Ale wracam już do motorka, mam go zaparkowany w cieniu. I po drodze jak jechałem, to było tutaj chłodno, bo to jednak przyjechałem w góry. Więc mam nadzieję, że się trochę wystudzę. Przejechałem większą część trasy, a teraz stanąłem sobie na to, żeby zjeść sobie smażony ryż. Już Wam pokazuję, w jakim miejscu jestem. Jestem w takim przydrożnym street foodzie. Tak wygląda kuchnia. A ja sobie siadłem tutaj przy stole. Są tutaj jeszcze inni ludzie. Mój lunchik już został wykonany. Zabieram się za pałaszowanie. A kuchnia teraz ma chwilę przestoju. A nie, coś tam pani się kręci. Smacznego. Dobre. Ostre. Uuu. Dobre. Zjadłem ryżyk, był bardzo dobry, trochę ostry, ale dałem radę. Popiłem wodą. Chwilkę odpocznę i jadę w dalszą część trasy. Dojechałem bez problemu do mojego hoteliku, teraz już jestem w restauracji, czekam na kolację. A zapomniałem Wam powiedzieć, ile zapłaciłem za ten smażony ryż z kurczakiem. Kosztował mnie 3,50, także <laughs> opłaca się jeść w street foodzie w Indonezji. Pa!